Dzień dobry. Dzisiaj archiwum, archiwum polskie, Graveland, jak zresztą widać na załączonym obrazku, a bardziej na załączonej koszulce. Graveland i ich drugi album Thousand Swords. 1000 mieczy, moi drodzy, tak, dzisiaj będziemy płatnerzami. W zasadzie tymi płatnerzami byli panowie z Dolnego Śląska, Darken, jeszcze wtedy Carcharoth, no i Capricornus. Thousand Swords to, jak już chyba powiedziałem, drugi album Graveland z 95 roku. Jeden z najlepszych albumów black metalowych w historii tego gatunku w naszym kraju. Pewnie znalazłbym takich, którzy by powiedzieli, że nie tylko w naszym kraju. Dla mnie to może być troszkę za daleko posunięte. Na pewno jednak jeden z bardziej oryginalnych albumów lat 90., o tyle, że on tak naprawdę nie jest stricte black metalowy. No oczywiście jest black metalowy i podstawą, bazą dla niego jest black metal, ale barbarzyństwo, które w nim jest zawarte, sytuuje go gdzieś troszkę jakby tak z boczku tego black metalu, który wtedy dominował, bo to jest 95 rok, no to wtedy wszyscy grali albo chcieli grać, jak wiadomo, <clears throat> fiordy i ich mieszkańcy, czy też Oslo. W 95 roku black metal wyglądał trochę inaczej niż teraz, a wręcz dużo inaczej, dużo lepiej swoją drogą. No ale to też zależy od punktu widzenia. Dla mnie wyglądał dużo lepiej. Był dużo bardziej naturalny, dużo bardziej szczery, dużo bardziej prosty i dużo bardziej po prostu magiczny. O. A ten krążek właśnie tej magii w sobie dużo ma, bo on tak naprawdę to jest taki, wiecie, metalowy Conan. Fakt, że to nie Manowar, bo to jednak bazą jest ten black metal. Natomiast ta muzyka jest bardzo barbarzyńska, ta muzyka jest bardzo bitewna. To w zasadzie można by ten album nazwać, ja bym go tak nazwał, war metalem, black war metalem, niech tak będzie, ok. Natomiast to, co teraz nazywane jest war metalem, czyli tak, jak sobie tam ktoś puści pralkę i mówi, że to jest jakiś war metal, to jest dramat po prostu, to w ogóle jest jakieś bulgotanie, coś, co w ogóle nie powinno istnieć według mnie, ale dobra. To jest prawdziwy właśnie war metal, to jest na tej płycie, tak?
Może troszkę brakuje jej mocy w tym brzmieniu, bo ale dobra, to też takie inne czasy. Niektóre produkcje stamtąd były często genialne, ale wyprodukowane trochę gorzej. No niestety u nas te warunki były jeszcze gorsze niż gdzieś tam na północy czy w Grecji. No i tego takie są efekty. Pamiętajmy kasus chociażby Imperatora, ich Time Before Time, gdzie ten album też mógłby brzmieć dużo lepiej. No nie brzmi, ale jest wielki i wspaniały, kompozycyjnie po prostu. I tak jak Thousand Swords. Thousand Swords kompozycyjnie też jest wielki i wspaniały. To jest album, który jest przesiąknięty polem bitwy, przesiąknięty barbarzyńskim polem bitwy, przesiąknięty dobijaniem rannych, przesiąknięty mordowaniem przeciwników. Zresztą same tytuły z niego o tym mówią. Black Metal War, Blood of Christians on my Sword. <clears throat> Tak, więc tutaj jest oczywiście nie tylko mordowanie tych przeciwników, ale też właśnie jest palenie kościołów i wiadomo antychrześcijański wydźwięk. Graveland, wiadomo, że nigdy się w tych sprawach nie oszczędzał i dlatego też jest to mocno osadzone w black metalu. No, poprzedni album Carpathian Wolves był chyba najbardziej black metalowym krążkiem Graveland w ich dorobku. A wręcz na pewno nim był, bo potem był Thousand Swords, a po Thousand Swords zaczyna się już ten epicki, epicki rozdział, który trwa do dzisiaj w zasadzie. Oczywiście też ewoluujący, ale gdzieś tam się zaczął. Zresztą on już się zaczął według mnie właśnie na Thousand Swords, bo na Thousand Swords weszły te elementy właśnie podniosłości i epickości, ale nadal jest tu jeszcze masa, przeważają jednak jeszcze elementy barbarzyńskiej brutalności, klimatu bitwy, klimatu zero pardonu dla przeciwnika, rozrzuconych wnętrzności i krążących nad nimi sępów. Tak bym to widział i tak często ten album można sobie właśnie też słuchając tej muzyki, można sobie ją wizualizować. I myślę sobie, że jest w tym wszystkim, co najlepsze, jest w tym wszystkim masa szczerości, masa takiej naturalności, masa... Słuchasz tego i wiesz, że to jest tak naprawdę zrobione z stuprocentowym przekonaniem, że nikt tutaj niczego nie siedzi, nie wymyśla godzinami, nie rozpisuje tego gdzieś tam i tak dalej, a teraz zagramy tak, bo to będzie brzmiało bardziej tak. Nie. Wszystko jest po prostu zagrane tak, że to słychać, że to idzie z serca, że to ma czucie, że to ma w sobie naturalność, prostolinijność i szczerość, przede wszystkim szczerość, która w black metalu jest według mnie kluczowa. Stary Graveland miał jej w sobie masę i jest zespołem niesamowicie zasłużonym, niesamowicie ważnym dla naszej black metalowej sceny. I ten album oczywiście jest cegłą tego wielkiego muru, który w latach 90. Graveland postawił. Fundamentów w zasadzie, bo był to jeden z tych najważniejszych elementów, tych fundamentów polskiej sceny black metalowej, to był właśnie Graveland i cokolwiek by tam o nim nie mówiono, cokolwiek by nie mówiono o Darkenie i tak dalej, i tak dalej.
to nikt nie odbierze temu zespołowi jego miejsca w historii polskiego black metalu. Thousand Swords miał być dla zespołu też płytą przełomową, bo pierwszą, która miała być wydana od razu na CD na zachodzie. No wtedy to było marzenie każdego zespołu, żeby gdzieś tam wydawać za granicą. Thousand Swords miał wyjść i wyszedł zresztą w austriackiej Lethal Records. No to nie był udany romans. W zasadzie to nie był udany związek, wyszedł z tego romans i to też bardzo krótki i nieognisty. No ale płyta została wydana, a potem oczywiście wielokrotnie wznawiana. I Thousand Swords tym krokiem, o inaczej tak powiem, tym krokiem Graveland świata pewnie nie zawojował, aczkolwiek chcąc nie chcąc i tak od tego momentu zaczęła się ich przygoda z publicznością, z odbiorem tej muzyki gdzieś właśnie w Europie Zachodniej, potem właściwie na całym świecie. Oni są niesamowicie na przykład popularni w Ameryce Południowej. I może nie był to do końca udany krok, ten Lethal Records, ale jednak to też przyciągnęło uwagę No Colors niemieckiego, a to No Colors potem przez wiele lat zostało partnerem wręcz Graveland. Graveland było ich flagowym zespołem, no i myślę, że może początek nie był najlepszy tej zachodniej przygody, ale skończyło się dobrze i wyszło to dobrze też dla zespołu, bo No Colors zrobił wszystko, żeby ten zespół <clears throat> był znany, był lubiany gdzieś tam i zauważany, ale przy okazji nie tracił swojego DNA, nie tracił swojej tożsamości i bardzo dobrze, bo znamy takie przypadki, gdzie za wszelką cenę pójście na zachód, pójście w szerszą publikę kończy się robieniem z siebie debila w mediach społecznościowych też, ale nie tylko. Graveland to ominęło, a przynajmniej nie dotknęło w takim stylu. Zresztą w zasadzie bym powiedział, że w żadnym, no gdzieś tam też pewne wypowiedzi potem Darkena były takie, a nie inne, ale zostawmy to, bo tutaj mieliśmy rozmawiać o Thousand Swords, w zasadzie ja miałem mówić o Thousand Swords, no i dodam jeszcze tyle, że faktycznie jest to jeden z tych albumów, które do dzisiaj wspaniale się bronią. Można go odpalić i on po prostu będzie, według mnie, bez żadnego większego problemu przebijał przynajmniej połowę tego, co dzisiaj się ukazuje na scenie black metalowej. Bo właśnie to jest taki album naturalny, tak. Teraz za dużo ludzie kombinują, za dużo ludzie myślą, za dużo chcieliby tam upchnąć i tak dalej. A black metal musi płynąć z serca i Thousand Swords płynie z serca, Thousand Swords płynie z duszy, Thousand Swords jest pomnikiem, bym powiedział. Jeśli ktoś tego albumu nie zna, Albo jeśli ktoś nie chce go poznać, bo Darken, bo Graveland, to niech się dwa razy zastanowi. A z drugiej strony może po prostu to nie dla tego kogoś. Warto natomiast pamiętać o tym krążku, warto pamiętać, że taki album był i że taki album jest, bo to jeden z tych krążków, które zbudowały dzisiejszą moc naszej sceny, która co prawda nie jest aż tak potężna, jak niektórym by się wydawało, ale jest nadal mocna, ale to właśnie te albumy ją budowały. Także słuchajcie Tysiąca Mieczy, bo jest to odgłos, który do tej pory budzi grozę, ciarki i powoduje strachu wrogów. Dziękuję. Do następnego.